Witamy Państwa na konferencji prasowej po trzecim meczu półfinałowym pomiędzy PGE Startem Lublin a Treflem Sopot. Są z nami przedstawiciele drużyny gości, trener Żan Tabak oraz zawodnik Jakub Schenk. I to jemu na początek oddajemy głos. Kuba, jak podsumujesz to spotkanie?
Kolejny mecz no, pod dyktando niestety Lublina. Od pierwszych akcji widać było, że to <laughs> nie jesteśmy znowu głową i z tą samą energią, co w meczu numer 2 i w innych meczach w poprzedniej serii. Musimy każdy w sobie przemyśleć, jak to zrobić, żeby od początku grać tak, jak my chcemy i być tam, gdzie my chcemy, bo bez tego po prostu znowu tracimy 92 punkty, znowu dajemy im akcje, które dają im się napędzać, dokładamy do tego straty, także no, wszystko moim zdaniem zależy w naszych rękach. Musimy zrobić wszystko, żeby wrócić do Sopotu i tyle tak naprawdę.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do Jakuba? Jeśli nie ma, to podziękujemy Kubie. Prosimy zostać mikrofon i oddajemy głos trenerowi Żanowi Tabakowi. Coach, what can you say about today's game?
I believe that from the first moment we were not physically at the same level as like a home team. They from the first minute wanted more than us. Same like a first game in the Sopot. It's really hard <laughs> to explain and believe that we are at this point of the season and that we are not putting 100% of our effort in such an important game. But I'm not surprised because this is happening to us during whole year.
Thank you very much. Tak jak trener powiedział, fizycznie nie zagraliśmy tak jak w ostatnim meczu, a tymczasem Start od początku tego spotkania grał jak w meczu numer 1. Drużyna nie zagrała na 100%, chociaż też na tym etapie sezonu trener mówi, nie jest tym zaskoczony. Czy mamy pytania do pana trenera? We have no questions, so thank you very much and good luck.
Thank you guys.
And coach, I will take the mic, okay?
Sure.
Konferencja prasowa numer 2 po trzecim meczu półfinałowym Orlen Basket Ligi Mężczyzn PGE Start Lublin kontra Trefl Sopot. Tym razem są z nami przedstawiciele zwycięskiej drużyny gospodarzy, trener Wojciech Kamiński i kapitan Filip Put. I to kapitanowi oddajemy głos na początek.
Dzień dobry. Ja z tych kwestii koszykarskich to zostawię trenerowi do opowiedzenia o meczu, a ja przede wszystkim chciałem pogratulować naszej drużynie, wszystkim zaangażowanym, że byliśmy przygotowani fizycznie, mentalnie i wierzyliśmy w tą dzisiejszą wygraną. Mimo tej porażki w Sopocie to świetny powrót z Sopotu, bardzo mądry odpoczynek, bardzo mądre przygotowanie pod rywala, ale to wszystko byłoby niczym, gdybyśmy nie zostawili serca na boisku i nasi zawodnicy dzisiaj zostawili to serce i w kluczowym momencie, kiedy straciliśmy na chwilę prowadzenie, co prawda jednopunktowe, ale dalej prowadzenie, to nasza mentalność była świetna dzisiaj i to nam pomogło dzisiaj zwyciężyć to spotkanie.
Czy mamy pytania?
Tak, Kamil Kozioł, Dziennik Wschodni. Filip, w tym czwartym meczu, który będzie w środę, uważasz, że na kim ciąży większa presja? Na was, żeby to już skończyć, czy na Sopocie, no żeby wrócić do Sopotu? Kogo to może bardziej paraliżować?
Wiesz, trzeba było zapytać zawodników z Trefla, jakie mają podejście. Ja wierzę w swój zespół i wierzę, że tutaj na nikim nie ciąży żadna presja, bo wiemy, że zaszliśmy już bardzo daleko w tym sezonie. Każdy to powie, że już jest kawał dobrej roboty wykonane, ale jak to się mówi, apetyt rośnie w miarę jedzenia i każde kolejne takie zwycięstwo, każdy kolejny taki mecz nas napędza i mimo, tak jak zaznaczyłem wcześniej, mimo porażki w Sopocie nie zwątpiliśmy, że możemy tutaj wygrać u siebie. Na pewno bardzo, bardzo nam pomogli kibice. Także to trzeba pytać zawodników z Trefla, czy mają presję, czy nie. Są świetnym zespołem, tam też kawał zawodników występuje, więc trzeba ich o to pytać. U nas w zespole czujemy się świetnie u nas na hali.
A mógłbyś rozwinąć myśl o tym mądrym wypoczynku, na czym on polegał?
To jest bardzo krótki czas i to trzeba odpowiednio, no to są takie trochę banały, ale no trzeba się odpowiednio wyspać, jak przychodzimy na halę, bo musimy przyjść, musimy obejrzeć kolejne meetingi, kolejne sesje wideo i na tej hali też cokolwiek zrobić, bo to też nie można przeleżeć na kanapie 48 godzin i być gotowy. Ale to też taki odpoczynek mentalny, że człowiek się nie załamuje po porażce.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Czy są jeszcze pytania do Filipa? No, jeśli nie ma, to dziękujemy. Filip, możesz się udać na zasłużony, mądry odpoczynek.
Dziękuję bardzo.
I oddajemy głos trenerowi Wojciechowi Kamińskiemu. Panie trenerze, gratulacje. Jak pan skomentuje ten mecz?
Dziękuję bardzo w imieniu swoich zawodników. Gratuluję naszej drużynie, swoim zawodnikom postawy w dzisiejszym meczu, bo na pewno nie był to może najpiękniejszy mecz, natomiast tak jak Filip powiedział, walczyliśmy, widać, że obydwa zespoły są zmęczone, natomiast szczególnie ta końcówka czwartej kwarty, kiedy Trefl nas doszedł, wyszedł na jednopunktowe prowadzenie, a zimna krew. Tevin trafił trójkę, mimo tego, że przez cały mecz nie trafiał. Później wytrzymaliśmy ciśnienie na linii rzutów wolnych i cieszymy się ze zwycięstwa. Dziękuję trenerowi Tabakowi, drużynie Trefla Sopot, bo wydawało się, że kontrolujemy ten mecz. Cały czas jest 8, 10, 11 punktów przewagi, natomiast oni wracali, wracali, wracali i w tej czwartej kwarcie naprawdę to był ciężki moment, bo oni wrócili, wyszli na prowadzenie i wielokrotnie tak się zdarza, że wtedy ten zespół idzie dalej, natomiast my byliśmy w stanie odpowiedzieć i wygrać ten mecz i to jest dla nas najważniejsze, bo prowadzimy w serii 2-1.
Oczywiście też dziękuję kibicom. Myślę, że no, jest napisane, że 2600, ale tak mi się wydawało, że troszkę jest ich więcej, bo na pewno jest dużo więcej niż na ostatnich meczach, więc dziękuję za super doping w tej czwartej kwarcie, to naprawdę hala niosła, więc dziękuję bardzo i zapraszam jeszcze raz na mecz w środę.
Czy mamy pytania?
Panie trenerze, te 48 godzin, które zostało do tego spotkania, trener mówił po meczu w Sopocie drugim, że zespół fizycznie nie dał rady, przynajmniej niektórzy zawodnicy. Dzisiaj to wyglądało zupełnie inaczej. Jak tych zawodników zregenerować właśnie, żeby za te 48 godzin nie powtórzyła się sytuacja z drugiego spotkania?
Znaczy, nie będziemy jakoś specjalnie zmieniać, natomiast ja ze swojego doświadczenia wiem, że te mecze takie szczególnie od 20 późno, zanim człowiek zaśnie, to jest godzina pierwsza, druga. Czasami no, nie śpimy w swoim łóżku, jesteśmy w hotelu, jednak nie wiem jak Państwo, ja lepiej odpoczywam, jak jestem w domu, wstanę, idę do kuchni, sobie zrobię swoją kawkę, usiądę w swoim fotelu czy tam na krzesełku. No, to nawet takie mentalne troszkę inaczej działa. Natomiast no to jest najważniejsze. No myślę, że też naprawdę udało nam się złapać to fajne połączenie samolotowe do Sopotu, więc my po meczu wtedy zostaliśmy w hotelu i rano, wprawdzie bardzo rano zawodnicy wracali, natomiast to jest jednak 45 minut na siedząco, a nie 8 godzin w autobusie. Więc fajnie, że tak się udało z naszego lotniska w Lublinie polecieć i wrócić.
Trener po meczu tak mocno wyściskał swoją rodzinę. No właśnie, dla trenera ten play-off to jest czas bardzo obciążający psychicznie.
Każdy. Znaczy myślę, że sezon też. Natomiast te mecze w play-offie mają to do siebie, że one są, nakładają się na siebie. Znaczy jest jeden dzień odpoczynku i tak naprawdę ja myślę, że też kilogramy straciłem, bo wypociłem, jest gorąco na hali. Więc poza tym mentalnie trzeba cały czas myśleć, analizować. Nie zawsze każdy zawodnik też się zgadza ze zmianami. Trzeba czasami wytłumaczyć, później trzeba wyciągnąć dobre wnioski po porażkach, czy wskazać, co możemy zrobić lepiej. Więc teraz trener Michał Sikora i ja będziemy mieli taką pracę scoutingową, co możemy jeszcze poprawić i trzeba pokazać to zawodnikom. Cały sztab medyczny i Kuba Drozd będzie dbał o tą sferę fizyczną, aby właśnie ice bathy, takie różne rzeczy, które robimy, aby ci zawodnicy po prostu wyglądali jak najlepiej za 2 dni.
Teraz jeszcze tylko pytanie właśnie o halę Globus, no bo dobrze wiemy też z poprzednich spotkań, że przy pełnym wypełnieniu no ten obiekt, który nie jest klimatyzowany, panuje tutaj bardzo gorąca atmosfera.
Ale słyszałem, że już jest po przetargu, więc w wakacje ma być robiona klimatyzacja. Wierzymy, że nie wiem, jaka będzie pogoda za 2 dni, ale będzie klimatyzacja niedługo, więc chyba temat już nie ma co.
No właśnie. Ale jest to pewne utrudnienie dla Was, no bo...
Myślę, że warunki są takie same dla obu stron, więc a złej baletnicy to przeszkadza i rąbek u spódnicy, więc nie ma co tutaj szukać przyczyn, że to jest takie same warunki są dla obu drużyn.
Okej, dziękuję.
Jeśli nie ma więcej pytań, to do zobaczenia.
Super. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Zostawię.